Tasują niesamowicie, Liszka leży na torze, będzie powtórka. No, tak pachniało trochę, powiem szczerze, bo te rozstrzygnięcia i ta rywalizacja tuż po pierwszym łuku była bardzo, bardzo ostra, a nieprawdopodobne historie się tutaj działy. Liszka niezwykle szybki, napędzał się tam po zewnętrznej. I teraz po pierwsze, oby Liszce nic się nie stało, a po drugie, jaka będzie interpretacja sędzim na, na arbitrze dzisiejszego spotkania. Zobaczmy raz jeszcze, co tutaj się wydarzyło.
No właśnie, porozkładajmy. Widzieliśmy tutaj już z wyjścia, Liszka miał problemy, ten motor taki niesforny. Tutaj Bartek Smektała fajnie przeciągnął tą prostą. E, chciał zrobić miejsce i teraz Liszka nie, nie wiedział, gdzie jechać. Tutaj widzimy, jak pracuje manetką gazu. Tu całkowicie zamknął. E, Kacper Woryna wjechał, ale hmm, no, sytuacja dla mnie bardzo, bardzo dziwna, bo z jednej strony Liszka sam spowodował to, że gdzieś tam miał jakieś problemy, a tu bardzo, bardzo mocno wynosi się jeszcze to tylne koło właśnie uderza w Przemka Liszkę. Czyli, czyli dla mnie dwie takie sytuacje e, niezależne, ale generalnie e, nie lubię słowa kontakt, to była kolizja, bo kontaktowym sportem jest taniec towarzyski, a tutaj była jednak kolizja.
No tak, był kontakt.
I moim zdaniem jednak tutaj właśnie Kacper Woryna to tylne koło spowodowało, że, że Liszka stracił panowanie nad motocyklem.
To jest ciekawa decyzja. No, decyzja może być tylko jedna, ale wciąż jej nie ma, czyli no, sędzia bardzo długo się pewnie zastanawia, którego z zawodników wykluczyć. A właściwie dwie są opcje, albo Woryna, albo Liszka, ale wciąż nie ma tej decyzji arbitra. A nie, jednak już jest. Widzą Państwo biała, białe światełko zapalone, czyli Kacper Woryna wykluczony. I od razu do studia z zapytaniem też.